Jednym z tytułów, które miałem na swojej liście do zagrania jeszcze przed rozpoczęciem przygody z badaniem biblioteki arcade, było Prehistoric Isle 2. Jednakże zawsze słyszałem tylko o dwójce. Jedynka była zapominana, no i za chwilę miałem się przekonać dlaczego. Prehistoric Isle in 1930, wypuszczone w 1989 roku, zagrałem bardziej z takiego redaktorskiego obowiązku przed zagraniem w dwójkę. Te dwie gry dzieli równo 10 lat i widać ząb czasu na pierwszej odsłonie. No, na tej drugiej też, ale w taki piękny sposób. Także jedziemy chronologicznie. Prehistoric Isle in 1930 wysyła nas na misję zbadania wyspy w obrębie Trójkąta Bermudzkiego, gdzie to, jak wszyscy wiemy, dzieją się niewyjaśnione rzeczy. Jak już w pierwszym etapie odkrywamy, stoją za tym Dizonarły. Ale nie tylko. Szybko też odkrywamy, że odpowiedzialnymi za zaginione samoloty mogą też być skoczni małpoludzie, którzy są niezwykle zaciekawieni naszym samolocikiem. Ci potrafią się uczepić nas i utrudnić sterowanie. Przy okazji ktoś wyjaśni, co autor miał na myśli. To jest klif, jakaś bardzo stroma góra, czy może palmy na tej wyspie rozmnożyły się przez pączkowanie. W grze do zbierania będziemy mieli przyspieszenia pod ikoną S oraz skrzydłowego pod ikoną P, który będzie naszym systemem ulepszeń. Kulka, którą otrzymujemy, jest naszą tarczą oraz narzędziem ostrzału we wszystkich kierunkach. W ten sposób otrzymujemy z miejsca dostęp do aż 5 broni, które wybieramy, umieszczając kulkę w odpowiednim miejscu za pomocą osobnego przycisku. Możemy wzmocnić nasz frontalny strzał, upuszczać bomby na skosy w dół, coś na wzór bomb z Dariusa, strzelać na skosy w górę, szerszym strzałem pionowo w górę i w dół oraz zostawiać bomby za nami. Spory arsenał. Byłaby szkoda, gdyby coś nam przeszkodziło w jego sprawnym użytkowaniu. Przeszkadzają dość znacznie dwie rzeczy. Po pierwsze, do przesuwania kulki mamy tylko jeden przycisk i możemy tylko zgodnie z ruchem wskazówek zegara ją obracać. Nieraz chcąc wybrać konkretną opcję, kulka przesuwała się o jedną pozycję za daleko, przez co trzeba kręcić od nowa. A na to w późniejszych etapach już zwyczajnie czasu nie ma. Po drugie, jest ona zniszczalna, także wcale nie musimy zginąć, aby stracić całą zgromadzoną siłę ognia. Jest to niezwykle irytujące, tym bardziej, że bossowie dość sprawnie potrafią się z tą kulką rozprawić.
Skoro o bossach już wspomniałem, to jest to zdecydowanie najsłabsza strona pierwszej odsłony Prehistoric Isle. Zwykle mają jeden, góra dwa ataki i to wszystko. Dodatkowo w połowie przypadków ich design to jakaś tragedia. O ile cała gra wygląda ładnie, kolorowo, etapy pod wodą oraz pod ziemią robią wrażenie swoim klimatem, a małe dinozaury prezentują się ciekawie, tak wszystko większe, składające się z więcej niż jednego elementu, po prostu kłuje w oczy. Spójrzcie tylko na szyję tego brachiozaura. Wygląda on wręcz komicznie. Oczywiście jest też karta nieznanego dinozaura. Jest on trzecim bossem. Ale kurde, co to jest? Całość przypomina bardziej rosiczkę niżeli dinozaura. Czym jest w ogóle to coś wystające z szyi? Nie, to nie jest paszcza. Paszczę widzimy u góry. Jak wygląda tułów tego czegoś? Chyba wolę nie wiedzieć. Twórcy też pewnie nie wiedzą. To nie wygląda, jakby w ogóle przewidywało inne części ciała. A wiecie, jak wygląda ostatni boss? Chcecie zobaczyć, jak wygląda ostatni boss? No, ku zaskoczeniu nikogo to tyranozaur. Tylko taki 200-tonowy. Ale zaskoczeniem tutaj jest to, że jest to dokładnie ta sama łeb, jaka przywitała nas na samym początku. Lenistwo czy pamięci w maszynie zabrakło? Prehistoric Isle in 1930 to średnia gra, którą raczej radzę pominąć. Jest tutaj wysoki poziom trudności, do którego w 1/4 przyczynia się ta durna kulka, która lubi wskakiwać w niepożądane miejsce. Fakt, że ta kulka może być zniszczona, też nie pomaga. Nie pomaga również fakt, że gra potrafi być bardzo niesprawiedliwa. Zgon na piątym bossie sprawia, że na początkowej prędkości już absolutnie nie jesteśmy w stanie uniknąć jego pożerającego nas ataku. W drugiej połowie gry robi się po prostu już bardzo trudno. Osobiście polecam przejść od razu do kolejnego tytułu.
O tak. Ta grafika, ta cudowna, prerenderowana grafika. I to pięknie klatkujące przejście na rozpoczęcie lotu. Jeśli powiecie mi, że wygląda to okropnie, no to tak, zgodzę się. Ale to taki acquired taste, nabyty gust. To się uwielbia po jakimś czasie dopiero. Sam na taką grafikę nie mogłem patrzeć, na przykład w Donkey Kong Country na SNESie. Dzisiaj dajcie mi jej więcej. Calutka gra jest zrobiona w ten sposób, no z wyjątkiem niektórych teł. Prehistoric Isle 2 jest z 1999 i dzieje się w bardziej współczesnym świecie. Dinozaury z wyspy zaatakowały inne rejony świata i naszym zadaniem jest uratować jak najwięcej ludzi i zbadać wyspę ponownie. Przynajmniej tak sobie to dopowiadam fabułę drugiej części. Tym razem do dyspozycji dostajemy helikoptery. Różnią się między sobą nieznacznie zasięgiem ataku oraz prędkością. Helikopterki te są takimi wersjami Chibi, Apacha oraz no, tego drugiego, który nie wiem jak się nazywa. Tak czy inaczej wyglądają całkiem uroczo. Tutaj nie mamy już żadnej denerwującej nas kulki i klasycznie rozwijamy posiadaną broń, zbierając power-upy. Mamy też klasyczną bombę, które to są inne dla obydwu helikopterów. Otrzymaliśmy również do dyspozycji alternatywny tryb ognia po przytrzymaniu strzału. Pozwoli on nam na regulowanie kierunku, w którym polecą nasze pociski. Ale okaże się to nam tak potrzebne, jak instrukcja montażu prawdziwemu Polakowi. Prowadzenie takiego ostrzału znacząco ucina nam siłę ognia. No dobra, znalazłem dobre zastosowanie jeden raz. Na naszej drodze będziemy napotykać ludzi, których możemy uratować i będą tak sobie dyndać nam aż do końca poziomu. Będą też sekcje, gdzie musimy osłaniać ewakuację ludności. Jest to okazja do nałapania sporej ilości zbierajek. Tuż przed walką z bossem będziemy mieli też okazję oddania naszych podopiecznych dyndających do helikoptera z napisem Touch Me, co zapewni nam kolejne zbierajki za każdego oddanego ludka. Gra daje nam też sposoby na osiągnięcie wyższych punktacji. Poza oczywistymi bonusami za ratowanie i eskortę ludności możemy podbić wynik po wejściu w bonus time, zbierając broń, którą to już mamy na maksymalnym poziomie. Podczas bonusu co kilka przeciwników będzie nam się zwiększał mnożnik o 2, aż do razy 16. Bardzo mało oczywistym sposobem jest również ominięcie zachęcającego nas do zbliżenia śmigłowca i rozprawienie się z bossem, mając dyndających ludków ze sobą.
Bonus może być nawet pięciokrotnie wyższy, także no wow, warte ryzyka. Tym bardziej, że gra jest łatwa jak na tytuł arcade. Nawet bardzo łatwa. Graficznie, jak już możecie się domyślić, Prehistoric Isle 2 po prostu wymiata. Animacja często jest płynna, a prerenderowane dinozaury i helikoptery są bardzo szczegółowe. Tła dobrze nakreślają scenerię, nieco gorzej miejscami nakreślają nam głębię. Największe uczucie głębi mamy w trzecim poziomie, gdzie to również widzimy, że jest ono prerenderowane. Szkoda, że tylko tutaj mamy taki zabieg. Szkoda też, że wychwalane przeze mnie przejście pokazane na samym początku jest też tylko w tym jednym poziomie. Potencjał tego, co może się dziać w tle, został nam pokazany, ale niestety nie do końca wykorzystany. Muzyka nie jest czymś, czego słuchałbym poza grą, ale zdecydowanie pasuje tutaj. Stara się ona dodać dramaturgii. To już nie jest przygoda w nieznane jak w poprzedniej grze. To terror i zniszczenie, chaos i dinozaury. Będąc przy audio, muszę tutaj przytoczyć największą wadę tej gry. Odgłosy samych dinozaurów. Jest ich całe mnóstwo, wyją głośno, niestety potrafią pokaleczyć nam uszy. Niektóre nawet nie brzmią jak dinozaury, tylko jak ludzie. Małe lenistwo pojawiło się również i tutaj. Tak jak poprzednio mieliśmy jako ostatniego bossa dokładnie tą samą łeb co w Attract Mode, tak tutaj mamy dokładnie tą samą muzykę na ostatnim poziomie co w Attract Mode. Jeżeli już korzystamy z tego patentu, że pierwszy motyw pojawia się również na końcu, to niech to będzie jego bardziej wyniosła wersja, albo jakikolwiek remix. Inaczej uczucie osiągnięcia celu, uczucie zajścia tak daleko ulatnia się jak papiery polityków po zmianie rządu. Prehistoric Isle 2 jest już grą, którą naprawdę warto zagrać. A jeśli jesteście gdzieś na początku swojej przygody z gatunkiem lub retro, to Prehistoric Isle 2 tym bardziej będzie świetne, że jest proste w porównaniu do innych shoot'em up. Bez kontynuacji udało mi się ukończyć za trzecim razem. 5,5 poziomów, jakie otrzymujemy, zapewnia dobrą i przystępną rozgrywkę w kiczowatym, ale tak dobrze kiczowatym klimacie dinozaurów. Gra ma braki w kilku miejscach. Zbyt monotonne tła, jak na przykład w poziomie drugim i trzecim, bądź uciążliwe wrzaski zestrzelonych stworów, a prerenderowane animacje potrafią tak samo zrazić, jak i zachęcić. Nie są to jednak braki jakkolwiek przeszkadzające w rozgrywce. To porządnie i przyjemne strzelanie.